Od nas torby pełne gadżetów. Te gadżety również można zobaczyć w naszym traku. Jeżeli ktoś...
Tak więc jesteśmy tutaj e, z naszym trakiem, aby wypromować nasz konkurs, czyli konkurs Ale Miasto, który ma na celu wyłonienie najoszczędniejsze z siedemnastu miast. Najoszczędniejsze to znaczy miasto, które zakupi bądź sprzeda najwięcej przedmiotów na serwisie allegro kropka p l. E, w konkursie tym bierze udział właśnie siedemnaście miast, w tym także Gorzów Wielkopolski. Mm, I miasto, które wygra, otrzyma od nas fantastycznego Sylwestra. Chcemy pokazać, że nasz serwis nie gryzie, że, e, jesteśmy bezpieczni, wygodni, szybko u nas można zakupić różne przedmioty. Mm, oprócz tego w, na terenie traka każdy będzie mógł rozwiązać quiz o serwisie allegro kropka p l. dwadzieścia pytań, y, trzy najlepsze osoby co godzinę dostają od, od nas torbę pełne gadżetów. Jedną taką torbę każdy będzie mógł sobie zobaczyć, y, właśnie tutaj na stoliku, każdy kto wejdzie. Mm, Do tego każdy będzie mógł też, y, założyć sobie konto na serwisie allegro kropka p l. Mamy, jak widać, stanowiska komputerowe, na których każdy, y, z pomocą naszych ludzi będzie mógł sobie takie konto założyć. Y, co jeszcze? Co godzinę mamy licytację przedmiotów. pięć przedmiotów, pięć godzin, jak jesteśmy. Pierwszy przedmiot to między innymi to, y, odtwarzacz M P trzy i M P cztery. Każdy przedmiot rozpoczyna się ceną wywoławczą pięć złotych. Jedno przebicie rączką będzie przebijało ofertę o złotówkę. Y, nasi ludzie będą także pokazywać, jak na przykład robić zdjęcia, które przyciągną wszystkich ludzi do właśnie naszych licytacji.
Jeden z naszych kolegów opowie, jak w bardzo prosty sposób zakupów internetowych Sylwestra nie M P cztery, a żeby udowodnić Państwu z licytacji ze wszystkich siedemnastu
A dlatego te przedmioty są po prostu usuwane.
Czyli to nie jest to, że na przykład to było zabytkowe.
Nie, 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 nie.
To jest
ma jakieś pytania licytacji Allegro,
Korzysta pan z serwisu allegro?
Tak,
Dlaczego?
zapraszamy do naszego traka, nasi koledzy wszystko wytłumaczą,
bo chcę się pozbyć niektórych rzeczy.
Ale dlaczego, dlaczego akurat w taki sposób?
odpowiedzą, rozwieją wszelkie wątpliwości.
Znaczy to jest naj, najlepsza metoda teraz w tej chwili. Zamiast wyrzucać na przykład rzeczy, co nie można je posprzedawać.
To jest całkiem dobry wynik, natomiast Gorzów może jeszcze prześcignąć Opole, Tarnów, Zieloną Górę.